Wydziedziczenie polega na pozbawieniu przez spadkodawcę określonych zstępnych, małżonka lub rodziców spadkodawcy prawa do zachowku. Do przyczyn wydziedziczania należą naganne postępowanie spadkobiercy, popełnienie określonych przestępstw przeciwko spadkodawcy, rażąca obraza jego czci lub niedopełnianie względem niego istotnych obowiązków rodzinnych.
Przyczyna wydziedziczenia musi wynikać z treści testamentu. O ile nie musi być bezpośrednio wskazana w testamencie, konieczne jest, by konkretną przyczynę dało się na jego podstawie obiektywnie ustalić. Oznacza to, że wydziedziczenie bez podania przyczyny pozostaje bezskuteczne.
Sąd może uznać spadkobiercę za niegodnego, jeżeli spadkobierca dopuścił się umyślnie ciężkiego przestępstwa przeciwko spadkodawcy, podstępem lub groźbą nakłonił go do sporządzenia lub odwołania testamentu lub w taki sam sposób przeszkodził mu w dokonaniu jednej z tych czynności, umyślnie ukrył lub zniszczył testament, podrobił go lub przerobił albo świadomie skorzystał z testamentu podrobionego przez kogoś innego. Spadkobierca niegodny zostaje wyłączony od dziedziczenia oraz pozbawiony prawa do zachowku, tak jakby nie dożył otwarcia spadku. Dowiedz się więcej w materiale płatnym na w w w kropka prawomocni kropka p l.